Pan Samochodzik. Przesyłka z Petersburga. Rozdział dziesiąty. Artur chyba oszalał, że tak mną targał na wszystkie strony. Nie, on masował mnie, próbował mnie rozgrzać, ale zamiast ciepła czułem chłód. Palce kłuły mnie, jakby były szpilkami wbitymi w dłonie i stopy. Ból stawał się z każdą chwilą dotkliwszy. W końcu nie wytrzymałem i musiałem krzyknąć. Otworzyłem oczy. Siedziałem oparty o jakiś kamień. Przede mną klęczał Artur i chuchał na moje dłonie. W końcu. Westchnął. Myślałem, że już się nie obudzisz. Jak się czujesz? Paweł, słyszysz mnie? To, co mówił, docierało do mnie, jakby zostało nagrane na taśmie i puszczone w zwolnionym tempie. Nie potrafiłem otworzyć ust i na razie zdobyłem się tylko na kiwnięcie głową. Aleś mi napędził strachu. Artur kręcił głową, jakby do tej chwili nie mógł się otrząsnąć po silnym wstrząsie. Co się stało? Czemu tu leżałeś? Czemu masz poranione nogi? Artur wyjął z plecaka apteczkę i zaczął mi opatrywać łydki. W górach zaczynało świtać. Słońce jeszcze kryło się za szczytami, ale jego promienie oświetlały pojedyncze chmury, jakby to były kleksy budyniu. Nad sobą widziałem sokoła, który kołował i powoli przemieszczał się w kierunku Doliny Roztoki. Mogłem też obserwować statko pięciu kozic, które skakały po kamieniach. Zmierzały na południe. Napij się herbaty, zaproponował Artur, podając mi termos. Nie miałem sił go odkręcić, więc sam nalał mi parującego płynu do kubka i dolał kilka kropli alkoholu. Przytknął kubek do moich ust i po pierwszym łyku zakrztusiłem się, zakaszlałem. Herbata zdawała się przypominać papier ścierny, którym ktoś próbował przetrzeć moje gardło. Trzymaj, Artur podał mi ciepły kubek. Nic nie mów. Później będzie czas na rozmowy. Usiadł obok mnie i też zapatrzył się na wschód słońca. Z kieszeni kurtki wyjął kapciuch z tytoniem i nasypał go do cybucha krótkiej fajki. Kiedy nie dawałeś znaku życia przez radio, dwie godziny po tym jak odszedłeś, posłałem Andrzeja z chłopakami do Perci, a sam poszedłem cię szukać. Zostawiłem im swoją krótkofalówkę. Najpierw zaszedłem do schroniska, potem do chłopaków z pogotowia. W schronisku mówili, że widzieli jakąś parę, która w nocy szła w kierunku Łysej Polany. Ratownicy wyszli na akcję, na żleb pod Krzyżnem, bo gdzieś tam zapodziała się trójka turystów z Warszawy. Tam też zeszła lawina. Nikt nigdzie nie widział ciebie. Domyśliłem się, że nie dotarłeś do nich, tylko coś ci się stało po drodze. Znalazłem cię śpiącego i zamarzniętego na kość. Przez twoje radio powiadomiłem Andrzeja. Wyciągnąłem dłoń, żeby podziękować Arturowi. Uścisnął mnie.
Nie ma sprawy, taka praca, powiedział. Tylko się nie rozklejaj, dodał widząc, że kilka łez pociekło mi po policzku. Skąd się wzięły te kamienie? Zapytał. Spadły na ciebie? Ktoś je zrzucił? Domyślił się. Ta nasza parka? Pokiwałem głową. Zmylili wszystkich, że poszli do Łysej Polany, a w rzeczywistości kręcili się po okolicy. Trzeba będzie o wszystkim powiadomić policję i zawieźć cię do lekarza. Kiedy wspomniał o lekarzu, stanowczo zaprzeczyłem ruchem głowy. Uparty jesteś. Dasz się zabić, a musisz rozwiązać zagadkę? Poczekajmy, aż zbierzesz trochę sił. Czekaliśmy wpatrzeni, jak słońce ślizga się po zboczach ośnieżonych gór, jak wszystko wokół nas trwa niewzruszenie, tak samo jak przed tysiącami lat. Czułem, jaką drobiną byliśmy przy tych granitowych kolosach tak cudownie wyrzeźbionych przez czas, wodę i wiatr. Myślałem wtedy, że wspinanie się na takie wierzchołki to próba urwania cząsteczki ich wielkości, niewzruszoności, siły. Dasz radę wstać? Artur odezwał się po dłuższym milczeniu. Tak, wykrztusiłem. Artur pomógł mi stanąć na nogach. Kiedy stawiałem kroki, miałem wrażenie, że chodzę na szczudłach. Powoli krew zaczęła normalnie krążyć i uczucie sztywności zastąpiła dziwna lekkość. Wróciliśmy na ścieżkę. Jesteś pewien, że chcesz wracać do Perci? Artur spojrzał mi w oczy. Tak. Oni tam wrócą. A policja? Co im powiemy? Racja, nie mamy żadnych dowodów, a ich dziwaczne zachowanie można tłumaczyć na tysiące sposobów. Wolno szliśmy do Perci. Dotarliśmy do miejsca, gdzie zeszła lawina. W świetle poranka bez trudu odnaleźliśmy przejście po śladach naszych kolegów. Po ponad godzinie wolnej wędrówki wróciliśmy do schroniska. W jadalni czekał na nas zdenerwowany Andrzej. Zerwał się z miejsca, żeby pomóc mi usiąść. Co się stało? Przyglądał się na przemian mojej twarzy i moim nogom, gdzie widział pokrwawione nogawki i bandaże. Ktoś posypał na Pawła kamienie, wyjaśnił Artur. W swojej opowieści dyskretnie omijał fakt, że gdyby nie on, to pewnie zamarzłbym. Widziałem, że mimo to Andrzej domyślał się prawdy. Z kubkiem bulionu zaparzonego na prędce z kostki rosołowej relacjonowałem przyjaciołom wydarzenia z nocy. Trzeba zawiadomić policję, zdecydował Andrzej. Paweł mówił, że nie mamy żadnych dowodów winy tej krasny i jej kolegi, zauważył Artur. Andrzeju, nasze podejrzenia to za mało. Andrzej chodził w kółko zastanawiając się, co powinniśmy czynić. Poczekajmy na lepszy moment, zaproponowałem. Róbmy swoje. Oni tu wrócą, będą czekali, aż coś odkryjemy. A gdzie będą czekali? W głosie Andrzeja brzmiała ironia.
Tatry to nie miejsce dla bawiących się w komandosów i szkołę przetrwania. Rozbiją sobie namiot i będą przez lornetkę nas obserwowali? Nie, ale pojawią się w odpowiednim momencie, żeby przejąć łup, odpowiedziałem. I przy okazji nas pozabijają, zrzucą na nas kamienie, a może wysadzą w powietrze? Andrzej był wściekły, że sprzeciwiliśmy się jego pomysłowi. Nie denerwuj się, uspokajałem go. Teraz będziemy czujniejsi. Idźmy spać, zasugerował Artur. Dziś i tak pewnie nie wyjdziemy w góry, ale za to sobie pogadamy za wszystkie czasy, roześmiał się. Kiedy weszliśmy do naszej sali, wszyscy spali tak twardo, że nikt oprócz Zielaka nie zauważył naszego wejścia. Staruszek na moment podniósł głowę. Żyjecie, stwierdził. To dobrze, dodał i przełożył się na drugi bok, przykrywając kocem położonym na kołdrę. Wsunąłem się do swojego śpiwora i chyba natychmiast zasnąłem. Pamiętam, że ktoś jeszcze troskliwie położył na śpiwór koc. Sny miałem męczące. Wędrowałem przez bagna, nad skrajem przepaści i czyjeś niewidzialne, mocne ręce ciągnęły mnie w dół. Obudziłem się spocony, czując ucisk w klatce piersiowej. Byłem sam w sypialni, do której przez okno wdzierały się promienie słoneczne. W ich jasnych smugach wirowały drobinki kurzu. Wokół panowała cisza. Wstałem i zdjąłem bandaże. Rany na nogach nie wyglądały groźnie. Mogły mi po nich zostać tylko drobne blizny. Zmieniłem opatrunek, przebrałem się i zszedłem do jadalni. Kiedy stanąłem w progu pomieszczenia, Monika i Zielak spojrzeli na mnie jak na ducha. Wreszcie obudziła się śpiąca królewna, zażartował Zielak. Prosimy na śniadanie, chociaż pewnie niektórzy siadają o tej porze do obiadu. Jak się czujesz? Troskliwie zapytała Monika. Dobrze, odpowiedziałem. Usiadłem do stołu i po chwili barman podał mi miskę dymiącej jajecznicy. Przy posiłku musiałem kolejny raz opowiedzieć, co mi się przydarzyło. Gdzie reszta? Zapytałem, kiedy skończyłem opowieść. Poszli w góry, muszą realizować zadania kursu, bo jest ładna pogoda, odparł Zielak. My tu czekaliśmy, aż wstaniesz i wyznaczysz zadania na dziś. Pójdziemy coś sprawdzić, zapowiedziałem. Wciąż nie mamy prądu? Zapytałem barmana. Tak, zaraz będę szedł do schroniska koło przedniego stawu, bo Artur mówił, że oni mają prąd, i wezwę fachowców, odpowiedział. A nie macie agregatu? Mamy, ale zepsuł się. Wczoraj próbowałem go uruchomić. Więc go obejrzymy, mruknąłem wstając od stołu. We czwórkę pomaszerowaliśmy do pomieszczenia gospodarczego, gdzie stał agregat prądotwórczy.
Obok był zbiornik z ropą. Próbowałem uruchomić urządzenie, ale silnik tylko się krztusił. Wczoraj popracował może z pół minuty i zaczął tak kaszleć, relacjonował barman. Agregat, jak wszystko w tym schronisku, był nowy i zadbany. Odszukałem filtr paliwa i zajrzałem do środka. Uśmiechnąłem się pod nosem, włożyłem palec do środka i dumnie zademonstrowałem to, co odkryłem. Brudny, rzucił Zielak. Ohydnie wygląda, Monika skrzywiła się. Barman między palcami roztarł maź. Drobny piasek, stwierdził. Jakoś dziwnie pachnie, mówił wąchając swoje palce. Orzech włoski, przyznałem, mimo ropy wyraźnie czuć. Nachyliłem się przy agregacie i zobaczyłem drobną plamkę jakiegoś kremu barwy kości słoniowej z brązowymi grudkami. Nabrałem to coś chusteczką i wąchałem. Orzechowy, powiedziałem. Monika przyjrzała się mojemu znalezisku i nagle roześmiała się. Faceci. Śmiała się. To peeling. Spojrzeliśmy po sobie nie wiedząc, o czym ona mówi. Peeling brzmi jak nazwa egzotycznego drinka, Zielak drapał się po głowie. Peeling służy do ścierania łuszczącego się naskórka, wyjaśniła Monika. To taki krem z mielonymi drobinami na przykład skorup orzecha włoskiego. Ja używam takiego z drzewa herbacianego. To już nie wystarczają skórki z ogórka? Dziwił się Zielak. Czego to ludzie nie wymyślą? Jak się okazuje, peeling może też służyć do zapchania filtra paliwa, a tego nie wytrzyma żaden silnik, odezwałem się. W silnikach benzynowych do unieruchomienia służy cukier, w dieslach piasek, ale tu nie ma drobnego piasku. A do uszkodzenia takiego małego agregatu wystarczył peeling. Przynajmniej wiemy, jakich kosmetyków używa blondynka, Monika żartowała. Wyprostowałem się i przyjrzałem się Zielakowi. Gdzie podziała się pana laska? Zapytałem go. Zgubiłem ją wczoraj wieczorem. To pójdziemy jej poszukać. Na zewnątrz świeciło słońce, nie czuło się wiatru, ale mimo to było zimno. Założyliśmy ciepłe ubranie i wyszliśmy na ścieżkę prowadzącą do miejsca, gdzie wcześniej znaleźliśmy poturbowanego zielaka. Z daleka zobaczyłem, że to co w nocy wydawało się przepastnym lasem, na którym zatrzymała się lawina, było zagajnikami niskich świerków i krzaków kosodrzewiny. Bez trudu odnaleźliśmy kamień z krwawą plamą, a niżej półkę, na której leżał nieprzytomny dziadek Artura. Zszedłem tam i zaraz znalazłem laskę. Leżała złamana w pół, kilkanaście metrów dalej, pokryta lodem na tafli wielkiego stawu. Czy to możliwe, żeby sama się tak złamała? Pytałem zielaka, wskazując na laskę. Starzec tylko pokręcił głową.
Chyba że rąbnąłbym w łeb rozpędzonego czarnego barana, ocenił. To była dobra laska. Wróciłem na ścieżkę i wróciliśmy do schroniska. Już z daleka coś zwróciło moją uwagę. Podeszliśmy do wschodniej ściany szczytowej, gdzie była umocowana antena radiostacji. Niepokoiły ciemniejsze plamy śniegu na dachu, zwłaszcza w okolicach anteny. Skorzystałem z beczek na odpady i w ten sposób dosięgnąłem drabiny prowadzącej na dach. Kiedy byłem na górze, nie miałem już wątpliwości, że wczoraj, jeszcze przed śnieżycą ktoś był na dachu. W lodzie pod śniegiem były wyraźne ślady po rakach, kolcach mocowanych do butów oraz czekanie. Ktoś chodził po śliskim dachu, zakradł się do anteny i uszkodził ją, wyjmując z małej plastikowej puszki umieszczony tam element elektroniczny odbiornika. Krasny i jej kompan nie tylko uszkodzili agregat, jeszcze zajęli się radiostacją. Zszedłem do przyjaciół i opowiedziałem o swoich odkryciach. Odszukanie słupa, na który wdrapali się, żeby przeciąć kable elektryczny i telefoniczny, było tylko formalnością. Stał on około dwustu metrów od schroniska, w małym zagajniku. Zmęczeni i trochę zmarznięci wróciliśmy do schroniska. Wytłumaczyłem barmanowi, co zaszło. Natychmiast się ubrał i wyszedł, najpierw sprawdzić antenę i kable, potem chciał pójść wezwać fachowców do naprawy. No, to wszystko jasne, Monika podsumowała nasze śledztwo w czasie nocnych wypadków. Pomogli panu uderzyć się w głowę, pewnie i zaatakowali pana, korzystając z ciemności i zepchnęli ze ścieżki. Zepsuli antenę i przecięli kable, żebyśmy nie mogli wezwać pomocy. Na koniec próbowali zabić Pawła. A do tego pokazali się w okolicach tego drugiego schroniska, dodałem. Musieli się rozdzielić, żeby być w tylu miejscach naraz. Zastanawia mnie, czemu miało to służyć? Przecież teraz, w każdej chwili możemy stąd odejść, możemy wezwać policję. Chcieli nas wykurzyć jak szczury z nory pod spiżarnią, stwierdził Zielak. Powinniśmy się przestraszyć i wiać, gdzie pieprz rośnie. Ja na ich miejscu wycofałbym się w jakieś zacisze, tam poczekał i znowu uderzył. I oni tak właśnie zrobią, przyznałem. Mamy przed sobą pewnie dwa dni spokoju. Pojutrze będziemy już nad Morskim Okiem, wtrąciła Monika. Tylko jak odnajdziemy tę skrytkę? Przypomnijcie, jak to szło, co mój przodek napisał na mogile Pruszyńskiego? Poprosił Zielak. Wyjąłem notatnik i przeczytałem.
Pamięci Mariana Pruszyńskiego gniew jest nieustraszony w walce ze ziem największym, lecz kiedy bój ustaje, zostaje tylko pamięć. Zabieramy ją tam, gdzie góra przegląda się w dole, gdzie ukojeniem są cisza i modlitwa, gdzie przyjaźń i oddanie zbierają swe owoce. Amicus. Gniew jest nieustraszony w walce ze złem największym, powtórzyła Monika. To łatwe, chodzi o tę organizację, Gniew Nieustraszonych, a zło największe to pewnie car. Raczej carat, symbol Rosji, zaborcy, poprawiłem ją. Następny wers też jest czytelny. To pewnie informacja, że po akcji, owym boju, została tylko pamięć, może raczej pamiątka, jakiś dowód. Dalej jest napisane. Przerwałem, bo do schroniska wróciła rozradowana ekipa z Andrzejem na czele. Przynieśli ze sobą zimno, którym nasiąkły ich ubrania, ale i dużo śmiechu. Co tam tak konspirujecie? Zapytał Andrzej. Rozwiązujecie szyfry? Poczekajcie, zaraz będzie kolacja, a po mej możemy nad tym posiedzieć, poprosił Artur. Taternicy poszli do sypialni umyć się, przebrać, chwilę odsapnąć. Cały czas któryś z nich był przy nas i opowiadał o dzisiejszych wspinaczkach, przewieszeniach, półkach, garbach, hakach. Barman jeszcze nie wrócił, więc kolację podała nam Ewa, recepcjonistka. Postawiła na siole wielki gar z bigosem oraz dwa bochenki chleba. Jedzenie zniknęło błyskawicznie. Potem kursanci zamówili sobie piwo, Mirek zapytał Ewę, czy może pograć na gitarze, która wisiała na ścianie. Zapadał zmrok, w kominku trzaskał ogień, na półkach i stołach paliły się świece, a Mirek delikatnie, jakby od niechcenia trącił struny gitary. Zagrał kilka akordów, poprawił naciąg strun i zaczął grać. Najpierw repertuar piosenek turystycznych i biwakowych, które wszyscy znaliśmy. Aneta pierwsza zaczynała śpiewać i zaraz dołączyli do niej pozostali. Potem panie z Arkiem zaczęły hasać, tańczyć, Zielak też dał się porwać do tańca. Nawet Andrzej dał się skusić córce na wygibasy. Mirek rozgrzewał się i zmienił repertuar. Jego śpiew nabrał mocy, a gra dynamiki. Rozpoznałem, że gra piosenki U dwa z ich pierwszych płyt, jeszcze z lat osiemdziesiątych, o pięknych dniach, które nadejdą, o byciu z kimś bliskim. Artur sięgnął po mój notes i otworzył go na stronie, gdzie był napis wykonany przez Tadeusza Amikusa. Pokazałem mu miejsce, na którym zatrzymaliśmy się w naszych poszukiwaniach rozwiązania szyfru. Zabieramy ją tam, gdzie góra przegląda się w dole, gdzie ukojeniem są cisza i modlitwa, gdzie przyjaźń i oddanie zbierają swe owoce, przeczytał Artur. Z czym ci się to kojarzy? W czym można się przeglądać? Głośno się zastanawiałem. W zwierciadle, ale wtedy widzimy swoje odbicie.
W studni. Tam, patrząc z góry, przeglądamy się w tym, co jest na dole. A gdzie ukojeniem są cisza i modlitwa. Modlitwa jednoznacznie kojarzy się z kościołem, kaplicą, cmentarzem, wtrącił Artur. Tam jest wieczna cisza, a ukojeniem po odejściu bliskich, przyjaciół, jest modlitwa. Jak myślisz, gdzie przyjaźń i oddanie zbierają owoce? Oddanie możesz też przetłumaczyć jako lojalność, absolutne zaufanie. W górach. Domyśliłem się. No, Artur zamyślił się. Ty już wiesz, o jakie miejsce chodzi? Zapytałem Artura. Jest coś pasującego do tego opisu tu, w górach? Jest, przyznał Artur. Dosiadł się do nas Andrzej, opowiedzieliśmy mu, do czego doszliśmy. Wiesz, co mam na myśli? Artur zwrócił się do Andrzeja. Wiem, przyznał Andrzej. Paweł, chodź, pokażę ci to miejsce na mapie. Na ścianie wisiała dokładna mapa Tatr. Popatrz tu, Andrzej wskazał punkt na mapie. Był tam znaczek symbolizujący jaskinię. To po słowackiej stronie, w ciemnosmreczyńskiej dolinie, poniżej wrót Chałubińskiego, opowiadał Andrzej. Jak się domyślasz, nazwa dolina pochodzi od ciemnosmreczyńskiej turni, ale starzy górale opowiadają, że po cepersku można by powiedzieć turnia ciemnej śmierci. Ciemnej śmierci, czyli zarazy. W tej jaskini mieszkał jakiś mnich, który podobno przed wiekami przyjmował tam chorych na zarazę, wypędzanych z wiosek, żeby nie roznosili chorób. Oni tam, na odludziu, w spokoju, umierali. Pasterze i zbójnicy płacili temu mnichowi na utrzymanie, znosili jedzenie, żeby tylko ci chorzy modlili się za dusze darczyńców, którzy wiele mieli na sumieniu. Jaskinia ma około stu metrów długości, ale ma liczne odgałęzienia, kontynuował Artur. Jest tam głęboka studnia ze źródlaną wodą, są liczne rozgałęzienia, niektóre wykute, gdzie chowano zmarłych. Po zapełnieniu takiej groty zasypywano ją kamieniami. Doliczono się pięciu takich zamkniętych wejść, ale są jeszcze dwa usypiska, których nie udało się zbadać. Kiedy moglibyśmy tam pójść? Zapytałem. Jak zakończymy kurs, odparł Andrzej. To nie jest wyprawa dla Zielaka czy Moniki. Ty też musisz wydobrzeć. Ale wiecie, że nie mamy tyle czasu. Paweł, nie śpiesz się tak. Co nagle, to po diable, upominał mnie Artur. Najlepiej poczekać, aż zejdzie śnieg. Po słowackiej stronie jest go mniej, argumentowałem. Bądź cierpliwy, Andrzej położył mi rękę na ramieniu. Mirek odłożył gitarę. Wtedy recepcjonistka postawiła na kontuarze baru magnetofon na baterię i włączyła płytę z najnowszymi przebojami. Młodzi kursanci Andrzeja ucieszyli się i zaczęli tańczyć, klaszcząc w dłonie.
Monika podbiegła do Artura i pociągnęła go do tańca. Akurat rozbrzmiały takty wolnej ballady. Czy oni mają się ku sobie? Andrzej patrzył na córkę i swojego asystenta. Nie chciałbyś mieć takiego zięcia? Roześmiałem się. Ty zapominasz, co się stało z jego przodkami. Ostatnie zdania usłyszał siedzący niedaleko Zielak. Przysunął się do nas. Wy mu tak dziadków nie wypominajcie, zaprotestował. Ja żyję w dobrym zdrowiu, dzięki ziółkom i odpowiedniemu stylowi życia. Artur, jak znajdzie sobie odpowiednią kobietę, to też pożyje. To mądry chłopak, nie taki postrzeleniec jak tamci. Ma charakter po matce. Właśnie, rozmawiamy o amikusach, a ani razu nie słyszałem o ich żonach, przypomniałem sobie. To proste, Zielak rozczapierzył palce, żeby w ten sposób liczyć i dobrze nam zobrazować opowieść. Żona Tadeusza Amikusa była z domu Zagórska, z tych Zagórskich, co była też Aniela, krewna Piłsudskiego. Mojej mamy nie znam, bo jak mówiłem, po tym jak ojciec zginął, oddała mnie do domu dziecka. Moja żona od pięciu lat mieszka w Australii, u córki. Jeżdżę tam każdego roku na sześć miesięcy, żeby ganiać za kangurami i pogadać z tubylcami, roześmiał się. W tej Australii prawie nie ma gór, a jak są, to niewysokie. Najwyższy szczyt i tak nazwali po naszemu, imieniem Tadeusza Kościuszki. Krzysiek miał fajną żonę, ale jako młoda wdowa miała sobie na nowo nie układać życia? Artur nie zaakceptował ojczyma i ustaliliśmy, że będzie dorastał pod moją opieką. Jakby się skumał z Moniką, to jeszcze dziś zawlókłbym go z nią do kościoła, żeby już ten ślub mieli. Miód dziewczyna. Za młoda jest, zauważył Andrzej. Nie ma jeszcze matury. A czy to ważne? Ładna jak licho, ma takie fikuśne iskierki w oczach, gotować umie, przynajmniej robi kanapki, bo sam jadłem. Czego chcieć więcej? Zielak figlarnie zmrużył oczy i szeroko się uśmiechnął. Na razie ślubu nie będzie, głos Andrzeja brzmiał bardzo poważnie. Będzie i mówię wam, że będziemy tańcowali na ich weselu. Może lepiej nie bawić się w swaty, wtrąciłem. Panie ładny z nizin, Zielak podparł się pod boki. A czemu tobie żadna baba się jeszcze nie przygruchała do boku? Nie miałem czasu na romanse, dużo pracuję. A znajdziesz porządną pannę w swoim wieku? Teraz to już tylko z odzysku, rozwódki, wdówki. Może wybrać młodszą, podpowiedział Andrzej. To ty Monikę szykujesz dla niego? Zielak udawał oburzenie. Po moim trupie, żeby jakiegoś gryzipiórka miała za męża. Tak żartowaliśmy, patrzyliśmy na tańce, przegryzaliśmy herbatę chlebem ze smalcem i zdawało się, że w tej chwili, w tej dolinie troski odeszły gdzieś daleko.